Siemka, dziś pogadamy sobie jakby inaczej o Paryżu i czy warto w niego inwestować, czy jednak skierować się w inne segmenty marketu, na przykład wcześniejsze majory, skrzynki itd. Omówimy sobie, jak ten event może zachowywać się w short, mid i long termie. No i zaczynamy sobie od short termiku. Załóżmy, że skupujecie kapsułki z buffa, gdzie są najtańsze. Promocja się kończy i wtedy, patrząc na wcześniejsze wydarzenia, następuje fajny wzrost w górę. Oczywiście tu trzeba wyczuć moment, no i to zrównoważyć, no bo jeśli ktoś wejdzie na chciwca, no to może przeholować, no i zaczną spadać. I w drugą stronę, jeśli za bardzo ktoś będzie wystraszony, to sprzeda te kapsułki za szybko, no i te zyski mogą być bardzo znikome. No i jest tutaj też ryzyko, no że historia się nie powtórzy. No ale w short termie myślę, że będzie można, że jakby jest przestrzeń do zarobków. Mid term i tu myślę, że sytuacja wygląda najgorzej. Popyt na te naklejki jest bardzo duży. One trzymają swoją cenę, gdzieniegdzie bardzo podbitą. Jest opcja, że kiedy promka się skończy, ludzie zaczną wystawiać to, co skupili, no i te ceny bardzo walną. CS2 i napływ graczy jest jakimś czynnikiem, który może pomóc, ale nie jestem pewien, czy na tyle. No a nawet jeśli te ceny się utrzymają, no to myślę, że tutaj nie będzie aż takich zarobków, jak na przykład przy Antwerpie, przy Sztokholmie. I tam po prostu te procentówki mogą być lepsze. I w long termie. Zacznijmy sobie od tego, że w CS-ie mieliśmy event RMR. Najgorszy dla inwestorów. Tutaj ludzie naprawdę potracili sporo, ci, którzy inwestowali tam w naklejki. I nawet on po 2 latach oddał. Mam tutaj na myśli kapsułki. No i chociażby takiego kandydata w piku udało się sprzedać za 3 ziko. No więc profit na tym jest. Warto dodać, no, że te naklejki z RMR-ów są brzydkie. Oczywiście no relatywnie, ale no większość community uznaje, że są po prostu brzydkie. To może się teraz zmienić, znaczy bardziej mówię o wersji holo, bo na tym source dwójce wyglądają naprawdę fajnie. Natomiast no do tego momentu można powiedzieć, że po prostu brzydź. No i tutaj mamy Paryż, ostatni major w CS-ie i ma te naklejki przekozackie i ładne. Dlatego long term, dla tego eventu klaruje się jako naprawdę spoko zyski, nie? Jeśli taki RMR, nawet on po tym okresie sporym, ale jednak zarobił, to Paryż może to przebić znacząco. I takie mini podsumowanie, jeśli chcesz troszkę podryzykować, to w short termie jest opcja na zarobek. Jeśli chcesz zarobić w mid termie, sprzedać rzeczy gdzieś na premierę w okolicach CS-a dwójki, no to na twoim miejscu udałbym się na przykład w Antwerp, Sztokholm, skrzynki z fajnymi nożami, bo tam potencjalnie te zyski mogą być większe, bo no, myślę, że Paryż albo spadki, albo stagnacja, albo te wzrosty troszkę. No bardzo bym się zdziwił, jakby, wiecie, nagle dwukrotność zrobiły te rzeczy. Czy taka opcja jest? Jest, ale czy jest prawdopodobna? No nie wydaje mi się, nie? A jeśli chcesz coś kupić na przetrzymanie kilka lat, zrobić fajne procentówki, to Paryż wydaje się naprawdę spoko opcją i no w przyszłości te właśnie procentówki mogą być na tym ogromne, jak coś zainwestuje Też muszę jeszcze dodać, że ten mój midterm, o którym mówiłem, to tak naprawdę jest short term, <laughs> bo te rzeczy będą bardzo po sobie, to znaczy koniec promocji i pewnie CS2 to raczej będzie blisko siebie, albo nawet na sobie, ale chciałem Wam to trochę lepiej zobrazować, żebyście wiedzieli, o co mniej więcej chodzi. Zapraszam Was jeszcze bardzo na mój drugi kanał, też z CS-em, tylko bardziej rozrywkowy. Tutaj pierwszy odcinek został wrzucony, mam fajne pomysły, no i mam nadzieję, że wbijecie i sprawdzicie, co i jak. No i tak, chciałbym powoli już te tematy z Paryża domykać, to znaczy, no pewnie będziemy dalej no, kręcić z tego Paryża, bo tych tematów jest dużo do poruszenia, ale nie chciałbym już tak się zapętlać. Teraz pewnie skupimy się bardziej na papierach, na glitterach, tak stricte jakieś fajne inwestycje. A troszkę no już opuścimy tą teorię, bo myślę, że już naprawdę sporo powiedziałem, więc jak coś, to polecam obczajenie po prostu poprzednich odcinków. No i w tym to by było na tyle. Byłbym wdzięczny za suba, widzimy się w kolejnych. Cześć, cześć, pa, pa.